Sorry za bałagan w tle, ale po prostu akurat tutaj ją postawiłem na testy. Dzisiaj poskładałem tak prowizorycznie troszeczkę, bo tam jeszcze nie ma deflektora w środku, nie ma poprzeczek do podwieszania mięsa. Co tutaj trzeba mówić? Piecyk jest niepomalowany jeszcze. Farbę muszę dopiero zamówić dzisiaj wieczorem. Nóżki póki co są drewniane, pomalowane lakierobejcą wodną. Głównie chodzi o to, że tutaj nie ma takiej temperatury, żeby one mogły się zająć, czy nawet zacząć kopcić, ale powiedzmy, że na razie zostawię drewniane. Jeśli będzie coś się działo, wymienię je na po prostu profile kwadratowe. Pokrywę też dałem drewnianą do beczki. Ogólnie nie jest to cała beczka. Jest to ta beczka, z której obciąłem ten kawałek do paleniska ogrodowego. Tutaj dorzuciłem sobie drzwiczki. Takie ni to do podglądu, ni to do nakładania. A jakiś taki kaprys miałem po prostu, żeby tam były. Jeszcze wzmocnię od środka dwoma płaskownikami wygiętymi w kształt beczki. W sensie takiej po łuku. Co jeszcze? Ewentualnie, prawdopodobnie zostało mi kawałek rury cienkiej. Do tego niech będzie, że kawałek blaszki i może zrobię taki mały, jak to się nazywa? Szyber na górze do regulacji odpływu powietrza. Chociaż wydaje mi się, że jest spoko. Ona nie jest taka szczelna, ta pokrywa ma te frezy tutaj. Przez nie się wydobywa dym. Więc sądzę, że póki co nie jest to potrzebne. Zresztą zawsze mogę sobie delikatnie pokrywę otworzyć i będzie to działało dokładnie tak samo jak regulowany szyber. Natomiast póki co jest to w takiej opcji. No i czeka na dalsze modernizacje. Jeszcze chciałbym tą beczkę jeszcze, mimo że tam już była czyszczona i w ogóle myta wszystkim po kolei, kerszerem, nie kerszerem, innymi rzeczami. Chciałbym ją jeszcze po prostu umyć, wyszorować zmywakami i tym, jak to się nazywa, i wodą z Ludwikiem, po czym wypłukać jeszcze raz. Tutaj rura jest zostawiona dłuższa i teraz właśnie też się zastanawiam nad tym, bo albo ją skrócę o te 10 cm i nad nią założę deflektor, albo deflektor zamontuję jeszcze wyżej niż ta rura, on będzie na tej wysokości gdzieś, więc na wędzonki zostanie mi powiedzmy jakieś 50 cm.
Myślę, że to wystarczy, no ale nad tym się też jeszcze zastanowię. W piecyku się całkiem przyzwoicie pali. Nie robiłem mu żadnego dodatkowego dolotu powietrza. Miałem tu taką śrubkę do otwierania, żeby nie parzyć rąk, ale już Kajetan był sekund 5 temu i pożyczył na chwilę. Zabrał do domu. Ale mam tu patyczek jakiś i tym patyczkiem sobie otworzymy. To się jednak nagrzewa. Wydaje mi się, że to będzie bardzo wydajne palenisko i nie będzie tutaj trzeba wcale dużo drewna wkładać. W tej chwili jak otworzyłem drzwiczki, no to siłą rzeczy się rozhajcowało mocniej. Ale przy zamkniętych drzwiczkach i no i właśnie gwóźdź był dobry, bo się ładnie go zamykały. To na razie wkręciłem sobie taką śrubkę z podkładką, na którą tak jakby zakładam te drzwiczki, a docelowo pomyślę o jakimś takim kawałku pręta gwintowanego, na którym opierając te drzwiczki można regulować sobie moment otwarcia, tak? Nie chcę tutaj robić jakichś wymyślnych zamków, dodatkowych zawiesików innych takich. Niech to zostanie możliwie jak najprostsza ta konstrukcja, aby nie była przekombinowana. Piecyk zostanie pomalowany na czarno, natomiast beczkę chyba doczyszczę i zostawię taką granatową. Na początku miałem pomysł, żeby ją przemalować na inny kolor, ale teraz widzę, że jest spoko tak jak jest. Tylko dołożę tam deflektor, ewentualnie dorzucę jeszcze ruszt palenisko do piecyka z prętów stalowych, tych takich do zbrojeń. Bo akurat taki mam, to będzie łatwo wyspawać. Ewentualnie włożę tam takie okrągłe ruszt od grilla starego, który wyrzuciłem. On po skosie wejdzie i tylko wkręcę na przelot, czy na przelot, no wkręcę 4 śruby, na którym będzie się to opierało. Nie ma tutaj niestety popielnika takiego z prawdziwego zdarzenia. Po prostu jak się skończy wędzić i nazbiera się tam dużo popiołu, trzeba będzie to wyciągnąć albo zdejmując beczkę i wyjmując piecyk i wytrzepując, albo po prostu mam taką szufelkę okrągłą, z którą się, taką miseczkę, którą się spoko wyciąga stamtąd, więc nie będzie problemu. Chyba że wywiercę otwornicą taki otwór na dole 80 i na ten otwór na czas wędzenia, palenia w nim położę blachę, a w momencie, kiedy już będzie zimny i będzie można go czyścić, wyjmuję blachę, a popiół wypada dołem. Też jeszcze tutaj taką mam płytkę betonową, której akurat nie ma, a nawet nie płytkę betonową, a mam taki okrąg po wyciętym zlewie okrągłym z marmuru. Może tą płytę zamontuję sobie gdzieś w którymś miejscu na ogródku, niech leży na stałe i nad tym zamontuję tą właśnie wędzarenkę.
Nie wytwarza ona tak bardzo dużo ciepła dookoła, żeby szkodziła moim roślinom, ale też nie chciałbym, żeby stała tutaj gdzieś między warzywami. Fajnie by było, jakby znaleźć na to jakieś miejsce. Zwłaszcza, że docelowo zamierzam tutaj sobie zrobić taki panel drewniany, uprzątnąć to wszystko, co wszystkie beczki, to wszystko, co tutaj jest, zrobić sobie porządek, małą grządkę i mogłoby sobie tutaj to śmiało stać i niczemu by nie przeszkadzało. Zresztą tutaj ten cały kawałek widać jest cały czas roboczy. Tutaj była przez moment trawa, bo już mi wydawało się, że nie będzie potrzebny ten kawałek, jednak cały czas się tutaj coś dzieje. I tutaj nie ma prawa nawet trawa rosnąć, bo za dużo się chodzi, depcze i nie pielęgnuje tego. A z drugiej strony nie chciałbym tutaj robić jakiegoś stałego, nie wiem, utwardzonego podłoża. Jak macie jakieś pomysły, co jeszcze mógłbym tutaj dorzucić, a czego nie zrobiłem, albo macie jakiś pomysł na usprawnienie tego, to chętnie posłucham w komentarzach. Ogólnie zależało mi na tym, aby można było tą wędzarnię nagrzewać do wysokich temperatur. Podejrzewam, że na upartego to 200 stopni bym tutaj uzyskał bez najmniejszego ale, ale przy takim spokojnym paleniu temperatura oscyluje w granicach, no przy takim jak jest teraz, jakieś 70 parę stopni, jak mierzyłem pirometrem, a w momencie, kiedy tam dołożyłem więcej kawałków drewna, dobiłem do 120. A, no termometr, mógłbym tutaj zamontować drzwiczki i tak dalej, ale mam taki termometr wkładany, który na czas wędzenia będę wkładał pod pokrywę, ewentualnie zawiercę otwór w pokrywie i w ten otwór będę wkładał. No i też znalazłem sobie taki bezprzewodowy termometr, który można wbijać sondą w mięso i sobie zabrać pilota ze sobą i wtedy widzimy, jaka jest temperatura, ustawia się tam alarmy. Tak sobie troszkę to zautomatyzuję. To było na tyle, jeśli chodzi o mój piecyk, który ostatnio spawaliśmy z kajtkiem i pomysł na jego zastosowanie na najbliższy czas. Oczywiście jeszcze była opcja, żeby obciąć ten komin całkiem nisko i zrobić sobie takie miejsce na patelnię czy łoka, ale z drugiej strony mówię, nie będę świrował, jak coś robimy na grillu. Hej, na razie, pa.